Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek taki bonusowy w środę, a premiera oczywiście w niedzielę, na którą serdecznie zapraszam. Wtedy możemy sobie popisać, porozmawiać online. W dalszym ciągu są aktywne dwie ankiety. Pierwsza ankieta to jest dotycząca gry, którą zagramy w niedzielę. Milion Express jak na tą chwilę uzyskał 50% głosów, Słówka 8, Hokus Pokus 42. Tak zobaczymy, jak to się rozwinie. Następna ankieta dotyczy tego, czy chcecie, aby się pojawiały zdrapki na moim kanale. Czyli tak, super pomysł 54% głosów, może od czasu do czasu 31 i wolę tylko gierki lotto 15. Nie interesują mnie zdrapki 0. Czyli zachęcam do oddania swojego głosu. Linki do tych ankiet na karcie społeczności dodam w opisie filmu lub w komentarzu pod filmem. Zapraszam do głosowania. I zaczynamy gierkę. 50 razy szczęśliwe linie. Taką gierkę sobie wybrałem sam do zagrania. Oczywiście standardowo złotóweczka i płacimy. Więc zaczynajmy. Wygrywające to 4, 29, 40, 23, 35. Więc zróbcie sobie kawkę, może zimową herbatkę, bo dzisiaj rzeźko na dworzu. Do tego stopnia, że rano trzeba było skrobać szyby w samochodzie. Nadchodzi zima pomalutku. A my tu sobie przy kawce albo herbatce zimowej rozegramy parę gierek. Tym razem nic nam się nie udało. Szczęśliwe 20, 47, 21, 46, 7. Jak na razie maszynka nie współpracuje z nami w ogóle. Zaczynaliśmy z saldem bodajże 30 zł. Mamy 29. Powodzenia następnym razem. Szczęśliwe 18, 21, 31, 5, 45. Może pojedziemy w ten sposób. Jak na razie to nic tu nam się nie ukazuje.
I powodzenia następnym razem. Łyczek kawy i zaczynamy grę dalej. Płacimy. Szczęśliwe 39, 34, 44, 47 i 6. Mam nadzieję, że tym razem wpadnie chociaż złotóweczka albo jakiś bonusik. No ale nie zapowiada się zbytnio. No i pech. Pewnie mamy pecha. Z reguły jak sam wybieram gry, to nic nie wygrywam. Wy jak mi coś wybierzecie, to coś zawsze wpada. Już tak kilka razy było. No i niestety reguła się sprawdza. Wygrywające 30, 24, 44, 27 i 16. 1, 24 mamy. Ale to tylko 50 groszy albo aż. Dobre i 50 groszy. No, mamy następne 50 groszy, czyli w sumie złotóweczka. Fajnie. Saldo 25, czyli na minusie. Wygrywające 23, 34, 30, 12 i 14. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, bo od nowego sezonu letniego będą się też pojawiały filmy z poszukiwania złota na Mazurach, nad morzem, na plaży z wykrywaczem metali, że może być ciekawie. Też będzie tak, no trochę się urozmaici ten kanał. Wygrywające 29, 8, 32, 4, 17. To też będzie jako loteria, bo znaleźć złoto wykrywaczem na plaży to też nie jest zbyt łatwo. I to by było na tyle, co ta maszynka nam może dać. Płacimy. 49, 21, 7, 13 i 35. Pojedziemy sobie w ten sposób.
No i niestety nie jest zbyt łaskawa dla nas. 46, 36, 47, 10 i 2 to są liczby, które mogą przynieść szczęście. Ale niekoniecznie. O, mamy 2,50. No proszę. O, mamy 50 groszy następne. Może jest szczęśliwy los. Mamy 2 złote. No i jeszcze jedna wygrana? Nie ma. W sumie wygraliśmy ile? 5 złotych. No proszę, czyli zbliżamy się teraz do stanu początkowego konta, ale jeszcze nam brakuje 3 złotych. Chodzimy. 6, 40, 34, 31 i 11. Coś zaczęło się dziać. Ciekawe, czy w tym losie też nam coś się ukaże. Jak na razie nie. To lecimy dalej. 28, 16, 9, 40 i 14. Polecimy tak. I dupa z króla. Lecimy. 39, 32, 3, 13, 21. Wygrywające liczby. Zobaczmy, czy są w tym losie. Za często to dawać nie może przecież. By było zbyt fajnie. Oczywiście. Płaćmy. 10, 27, 36, 37 i 14. Może zaczniemy od tej strony. I pusto. No i niestety historia lubi się powtarzać. 39, 43, 9, 13 i 22. I nie ma. Nie trafiłem w gwiazdkę.
Coś czuję, że nas wyczyści ta maszynka. Powodzenia następnym razem. 12, 33, 49, 47 i trójeczka. No i powodzenia. Dziękujemy. 36, 42, 8, 43, 28. Liczby, które przyniosą nam wygraną. O ile znajdziemy je tutaj. O. Szanse maleją. Ostatnia. No niestety. Powodzenia następnym razem. Płacimy. 21, 13, 15, 2 i 26. Mam nadzieję, że tym razem coś trafimy. Tak, trafiliśmy. W pudło. 24, 23, 48, 28 i czwóreczka. Zaczniemy sobie może od dołu. O, 50 groszy razy 2 trafiliśmy. Mam nadzieję, że coś trafimy jeszcze w tym losie. Trafiliśmy. 50 groszy następne. Czyli złoty 50 już jest. I ostatnia szansa. Puściutko. Złoty 50. Saldo 19. Także jesteśmy na minusie. 44, 27, 49, 46 i 35. Mam nadzieję, że teraz... O, proszę bardzo. Tego się nie spodziewałem. 6 zł w jednym tym. Czyli może coś jeszcze trafimy fajniejszego w tym losie. No, zauważyłem regułę, że jak raz da w losie, to później też coś tam się trafia. Chyba że nie.
I ostatnia szansa. No ale mamy 6 zł wygraną. Jedną z większych dzisiaj. Spłaćmy. 4, 44, 5, 17, 31. Szczęśliwe liczby, które przyniosą nam miliony, ale pewnie nie w tej grze. Jak takie pikanie słyszycie, to u mnie w telefonie. Nie sprawdzajcie telefonu. Powodzenia następnym razem. 46, 48, 28, 12 i 29. Nie mam szczęścia do tych gier. Ale za to mam szczęście w miłości. 19 trafiliśmy, 50 groszy. I następne 50 groszy, czyli w sumie mamy złotóweczkę, łyczek kawy i jedziemy dalej. Płacimy. Wygrywający 20, 13, 34, 45 i 28. Może zaczniemy sobie, nie wiem, od środka. To nic to nie zmienia, ale trochę będzie inaczej. Powodzenia następnym razem. Więc zaczynamy ostatnią gierkę. Zobaczmy, co nam w ostatniej grze przyniesie ta gra. 13, 49, 10, 27 i 24 to są liczby, które przyniosą nam miliony. Jak na razie to nawet złotówki nie chcą nam przynieść. 40, 19, 46, nie mamy. Pusto i pusto. Więc tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeszcze raz zapraszam Was do ankiet na karcie społeczności u mnie na kanale. Linki podam w opisie lub w komentarzu pod filmem. I dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na niedzielną premierę. Zobaczymy, jaka gra wygra.
Jeszcze raz dzięki. Na razie, cześć.